Pik 1 z 3, 8, 6 plus. Potataj! Hop! Bierzemy go. Nie. Kolejny pik, 8, 6 plus, po Messiego. Łupu cupu. No. Niesamowite to jest! Zbugowane konto, nie gram w to! Jeżeli jesteś zainteresowany kupnem lub sprzedażą coinsów w sposób bezpieczny i w okazyjnych cenach, to link do stronki w opisie filmu. Wybierasz platformę, która Cię interesuje, ilość coinsów i używasz kodu rabatowego, który brzmi ojciec, otrzymasz wtedy 6% zniżki na całą transakcję. Błażej. O Jezu, o Jezu, co on zrobił tutaj? Nie, no nie, dlaczego ja mam takiego pecha? Weź Cristiano!
Gaacek 019 skwierczyko kurwa. Freddy skwierczyko.
Nie, ja nie gram z wami w to.
Domeino skwierczy Messi. Manolostr skwierczy Ronaldo debilu. Gaacek 019 skwierczynie.
<laughs> Nie, dlaczego ja trafiam 8 siódemkę za ścianą?
Domeino skwierczy Messi kurwa. Manolostr skwierczy, bo ci matkę zabiorę, zabieraj Ronaldo.
No i wybrał Messiego.
Freddy skwierczy Ronaldo.